Cześć, siemanko, dziś wam pokażę, jakie skiny zostały wycofane w tej aktualizacji i poszły do archiwum. Maksymalnie wyświetlą się 2 razy w roku, więc naprawdę rzadkie są, ale nadal nie prześcigną Star Shelly. Star Shelly jest to jeden z najrzadszych, o ile i bezcennych skinów w Brawl Stars. Naprawdę otrzymało się go za zalogowanie się w 2018 roku. Tylko tyle. Ale wiele osób, ale nie mieliśmy dużo czasu, bo Brawl Stars globalną premierę miało 2018 roku 12 grudnia, a grudzień ma oczywiście 31 dni. Tak więc mieliśmy około 19 dni na zainstalowanie Brawl Stars i wejście do niego. No i słuchajcie, czas w końcu przejść do odcinka. Okej, słuchajcie, te 5 skinów zostało usunięte, a raczej przeniesione do archiwum w tej aktualizacji. Rock'n'Rollowy Mortis, Futbolista Bull, Pikantny Mike, Jaskiniowiec Frank i Boombox Brock. Słuchajcie, za chwilę sobie przetestujemy te skiny. Tak więc przejdźmy do testu. Słuchajcie, link jak i do muzyki, jak i do filmu znajduje się w opisie, bo tak, to nie było zdjęcie, tylko film. Okej, słuchajcie, czas przetestować pierwszego skina do Bulla o nazwie Futbolista Bull. Jak widzicie, przebranie zarchiwizowane, wycofane z obrotu. Na prywatnym serwerze generalnie zawsze będziecie mieli tego skina, więc co się przejmować na prywatnym serwerze. Okej, słuchajcie, czas go sobie przetestować. Atak nie jest w żadnym stopniu zmieniony. Oczywiście jest specjalny model zadymiarza. Kosztował on normalnie 80 gemów bez przeceny. No podczas ulta też nic ciekawego nie ma. Fajny skin. A być może nawet wam pokażę, jak w Brawl sobie ustawić brak niku. Jeśli oczywiście będziecie chcieli. A fajnie by wam było to pokazać, bo nie jest to ciężkie jakoś ultra. Starczy tylko kilka prostych kroków. No ale skin, jak widzicie, nie jest jakiś ultra specjalny, ale jest on rzadki.
Okej, słuchajcie, kolejnym skinem jest to skin do Brocka o nazwie Boombox Brock. Super Ranger Brock, Wyścigowiec Brock, Tańczący Brock. No i tu mamy Boombox Brock. Jak widzicie, tutaj naklejeczka, że skin jest totalnie zarchiwizowany i że nikt go już nie otrzyma. W sumie to da się dalej kupić te skiny, tylko musicie poczekać, no nie wiem, rok, dwa skiny wtedy się wyświetlą w sklepie. Okej, słuchajcie. Przechodzimy do testów. Atak. Nie wiem, czy zmieniony, chyba jednak nie. Skin za 80 gemów nie musi mieć takich rzeczy. Tak głównie, no to chyba nie jest zmienione. Słuchajcie, jeśli się mylę, no to możecie mnie poprawić w komentarzach. Słuchajcie, nic nie wiem, czy tak naprawdę jest, czy się tylko mylę. Tak więc lecimy do kolejnego skina. Dynamike. Chodzi mi oczywiście o pikantnego Majka. Jak widzicie, naklejeczka. No to klikamy wypróbuj. On już ma specjalne animacje i specjalny atak. Jak widzicie, specjalny model zadymiarza musi być. Jak widzicie, rzuca papryczkami zamiast dynamitów. A w sumie to jest też fajne. Super atak, czy jest zmieniony? To chyba w skinie za 150 gemów musi być zmieniony. A takiego jest to taki garnek. Znaczy super takiego to garnek taki z laską dynamitu. Przechodzimy do kolejnego skina. Barley nie mnie. Penny nie, Jackie nie, Piper nie, nie, Frank nie. O, kolejny skin jest to do Franka. O nazwie Jaskiniowiec Frank, oczywiście naklejeczka. Jest ten skin już zarchiwizowany.
No i czas go przetestować. Pamiętajcie, że to jest z pierwszym gadżetem, no i z pierwszym Star Powerem, więc jak na przykład będzie skin do Crowa, choć Crow nie ma żadnego zarchiwizowanego skina, no to ty na takie coś trafi. W sumie nie wiem, czy są zadymiarze na Nulls Brawl, na pewno są zadymiarze, którzy mają już właśnie tą naklejkę. W sumie nadal tego nie wiem. Jak wiecie, no to napiszcie w komentarzach. No i animacje specjalne nie są wymagane w skinie za 80 gemów. Specjalny super atak też nie jest wymagany. Ale przechodzimy do kolejnego skina. Frank nie lubi, nie ma Mortis, nie ma. O, Mortis. Jest to oczywiście rock'n'rollowy Mortis. Jak widzicie, naklejeczka jest. Jest pierwszy Star Power, pierwszy gadżet, tu jest drugi gadżet. No to i tak Mortis będzie miał drugi gadżet, więc wiecie. No okej. Nigdy nie pojmowałem normalnie Mortisa, czy on, rock'n'rollowy Mortis, ma ten atak, czy nie. Więc zobaczmy, czym rzuca. Jak nietoperzami, to ten. Słuchajcie, fajnie. I skin za 150 gemów, który nie ma specjalnego ataku, ani specjalnych animacji. To najbardziej wam polecam kupić takie fajne skin, na przykład Speak Mike. W sumie już nie ma Speak Mike'a. Więc on zarchiwizowany totalnie. No i nie ma tu żadnych innych, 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 innych zarchiwizowanych skinów. Przetestowaliśmy 5, dokładnie 5.